Nie, nie uwierzysz. Piotrek jutro przyjdzie na jedenastą.
O. Tylko, tylko ja będę na dziewiątą, okej.
Na dziesiątą.
Na dziesiątą, no.
Wierzba też przyjdzie na jedenastą, o ile nie zapomni. Może mu napiszę.
Ej, to ten to nie dostanie tych Milkaczków cookie, Piotrek.
Dostanie.
O. Ile mu tych delicji zjadłeś, jak, jak, jak ile on ci tych delicji zjadł?
Pięć. Wziął pięć naraz do buzi, wsadził i zjadł.
Niedaleko.
A ja właśnie idę za Vortigontem.
Jeżeli ja to teraz przejdę... Ja to przeszedłem!
Co przeszedłeś?
<laughs> Super attempt. Kiedy zaczęliśmy gadać, kurde, o tym. Ile ci Milka tylko zjadł, to przeszedłem.